Jak wynika z naszego ostatniego badania, polscy konsumenci przy wyborze sklepu stacjonarnego w pierwszej kolejności kierują się wygodą, czyli dostępnością produktów w jednym miejscu i niemal równie istotna jest dla nich atrakcyjność cenowa. Przy czym nie chodzi tu wyłącznie o cenę średnią produktów, tylko o obecność wszelkiego rodzaju promocji, rabatów, zniżek, programów lojalnościowych. I mimo że ten czynnik właśnie ostatni jest wymieniany na piątym miejscu w hierarchii istotności, to warto zauważyć, że aż czterech na dziesięciu konsumentów decyduje się głównie ze względu na ten czynnik. To jest dla nich najmocniejszy argument. I co druga osoba, która kontroluje poziom wydatków podczas zakupów, zwraca uwagę na to, ile dokładnie zaoszczędziła przy korzystaniu z programu lojalnościowego. Polacy przyswoili sobie nawyk korzystania z programów lojalnościowych. Tylko piętnaście procent deklaruje, że nie korzysta z żadnego programu, a siedem na dziesięciu twierdzi, że korzysta z, ze wszystkich programów, do których należy. Polscy konsumenci od programów lojalnościowych oczekują, że po prostu wydadzą mniej podczas zakupów. I dlatego wśród najbardziej popularnych programów lojalnościowych to są zwykłe zniżki przy zakupie większej ilości sztuk lub po prostu zniżki na produkty objętych akurat w danym sklepie promocją. I co ciekawe, w polskim społeczeństwie funkcjonuje dość dobrze takie zjawisko nazywane odroczoną gratyfikacją, czyli konsument, mając do wyboru skorzystanie z niskiej zniżki podczas zakupów w momencie płacenia przy kasie, często chętniej wybiera jednak rabat, który jest wyższy, ale do wykorzystania podczas kolejnych zakupów, czyli odroczony w czasie. Można powiedzieć, że Polacy idą z duchem czasu, jeżeli chodzi o wyszukiwanie informacji o aktualnych promocjach i rabatach danego sklepu. Z badania wynika, że na pierwszym miejscu z dużą przewagą w pierwszej kolejności korzystają przede wszystkim z aplikacji mobilnej danej sieci sklepów. W drugiej kolejności są to gazetki sklepowe tradycyjne czy różnego typu agregaty wielu sklepów.